Cześć Wam, u nas kolejny tydzień, kolejne wyprzedaże roczników. No tym razem padło na Maxxama, przeceniliśmy aż trzy modele i zaczynamy od modelu AgriXtra, czyli opony do ciągników rolniczych. W czterech rozmiarach znajdziecie super ceny, a opona wyróżnia się tym, że ma osiem lat gwarancji. Tak jak widzicie, kaskadowy bieżnik, oplot stalowy, który odpowiada za ochronę przeciw przebiciom oraz wyższą nośność. No i jak to na nas przystało, najwyższa jakość, super guma, nic tylko brać, a cena też super budżetowa, więc no najlepsza okazja. A teraz przechodzimy do opon przemysłowych, będzie też opona do przyczep rolniczych. A tutaj widzicie Maxxama M S dziewięćset dziesięć R, czyli taką no, standardową oponę do małych ładowarek, które mogą pracować i na budowie, e, no i oczywiście w gospodarstwach rolniczych, czy jakichś mniejszych ładowarkach. Fajny bieżnik, oczywiście osiem lat gwarancji, stalowy oplot. No i teraz super cena. Mamy tylko jeden, e, rozmiar, no ale myślę, że jeden z najpopularniejszych na rynku. A teraz już ostatni model, tym razem do przyczep rolniczych w rozmiarze sześćset pięćdziesiąt na pięćdziesiąt pięć R dwadzieścia sześć i pół. Jest to oczywiście Flot Extra od Maxxama. No, najwyższe nośności, super wykonanie, osiem lat gwarancji. No i tak jak we wszystkich Maxxamach, stalowy oplot. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zostawcie oczywiście lajka dla zasięgów, jeżeli podobają Wam się nasze promocje. No i łapcie okazję. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!